Maciej Taranek. Nie wiem nic o stracie. Nie spałem z nią zeszłej nocy, nie miałem czasu. Kupiłem jutrzejszą gazetę i rozkładając siebie jak gazetę, czytałem siebie jak gazetę. A we mnie był nekrolog ojca, jabłoni wrośniętej w ziemię, ojca, jabłka obgryzionego do kości, ojca, gałązki złamanej jak ręka. Teraz z ziemi ją podnieść, do łóżka ją zanieść, ją mościć.